Witam serdecznie, moi drodzy, ja nazywam się Tomasz Zajac, a to jest kanał Ryżem po oczach.
Serdeczne pozdrowienia z Azji Południowo-Wschodniej, konkretnie z miasta Bangkok w Tajlandii. Dzisiaj, moi drodzy, na wstępie widzieliście krótki spacer po jednym z lokalnych marketów. No, jest to konkretnie Bangkhunsi Market, niedaleko Charansanitwong, jakieś 20 minut jazdy metrem ze stacji Mochit, a bo można innymi słowy powiedzieć z parku Chatuchak. A dlaczego, moi drodzy, pokazuję ten market? No jest to jedno z ulubionych miejsc w mojej dzielnicy. Jako że nagrywałem to wieczorem, no było już opustoszałe to miejsce. Większość sprzedawców i tych, którzy tutaj gotują jedzenie, już po prostu wrócili do swoich domów na spoczynek wieczorny, no i żeby odpocząć w nocy. W Tajlandii tego typu markety są bardzo popularne, gotuje się na nich jedzenie, można spożywać je, jak widać na załączonym obrazku, korzystając ze stolików i z krzeseł, ale można również brać jedzenie na wynos. Jedzenie tajskie jest bardzo dobre, w takich miejscach można kupić je za bardzo dobrą, przystępną, lokalną cenę. Jeżeli jeszcze ktoś opanuje podstawy języka, może jeść pysznie, po prostu zdrowo i tanio. Zazwyczaj w takich miejscach kupują Tajowie, obcokrajowców się nie spotyka zbyt często, ale jak się mieszka w takiej dzielnicy jak moja, gdzie jestem jednym z niewielu osób z zagranicy, no to siłą rzeczy korzystasz z lokalnych dobroci, takich chociażby jak Bangkhunsi Market. A dzisiaj opowiem taką dosyć fajną historię. Jak widzieliście na początku tego filmiku, pokazywałem sklep z owocami, były pomarańcze, banany, mangosteen, czyli mangostan, rambutan, no i wszelkiego rodzaju owoce, które można spotkać w Tajlandii. A historia jest dosyć ciekawa, ona pokazuje tutaj, jak schierarchizowane jest tajskie społeczeństwo. Wiadomo, że jest to kraj, który wyznaje buddyzm Theravada, a jak buddyzm, no to Indie, bo oryginalnie przecież Budda pochodził z Indii, wprowadził, rozniósł swoją filozofię na całą Azję Południowo-Wschodnią. Natomiast trzeba przyznać, że w Tajlandii nie ma systemu kastowego, tak jak ma to miejsce w Indiach, ale społeczeństwo jest schierarchizowane, to znaczy szanuje się osoby starsze, szanuje się kogoś, kto jest wyżej od ciebie, jeśli chodzi o pozycję zawodową, o pozycję w hierarchii, szanuje się kogoś, kto ma więcej pieniędzy, większe doświadczenie, kto jest od ciebie po prostu starszy. No i na ten przykład moja małżonka jest pracownikiem na państwówce, pracuje po prostu dla tajskiego rządu, co wiąże się z różnego rodzaju benefitami, mianowicie takimi, że przysługuje jej państwowa emerytura, darmowa, chociaż nic nie jest za darmo, ale państwowa służba zdrowia. Zarówno jej rodzice mają ubezpieczenie, mają nieodpłatny szpital, lekarstwa.
No i ja, jako że jestem jej małżonkiem, również jestem ubezpieczony pod nią, więc moje życie, że tak powiem, jest w miarę ustabilizowane i bezpieczne, ale trzeba mieć wizę małżeńską, a uzyskanie jej to jest nie lada gratka, jest to po prostu przejście przez, w cudzysłowie, piekło. Natomiast wróćmy do pomarańczy. Moi drodzy, wszyscy wiedzą, że Tajowie są bardzo uśmiechniętym narodem, przyjaznym, otwartym, życzliwym, pogodnym. Ludzie są pomocni, no i oddają swoje serce wraz z uśmiechem na twarzy. Natomiast jak zagłębisz się w tajską kulturę, będziesz rozumiał troszeczkę język, już nie wygląda to tak kolorowo. Na ten przykład dosyć często moja małżonka spotykała się z niewybrednymi komentarzami swoich współobywateli, po prostu ze względu na to, że ja jestem obcokrajowcem. No i kupowaliśmy pomarańcze pewnego dnia na wspomnianym markecie. Moja żona zapytała, no, czy masz tutaj pomarańcze? A sprzedawczyni na nią spojrzała takim wrednym dosyć wzrokiem i zapytała ją, no mamy, są krajowe i zagraniczne, australijskie, ale myślę, że powinnaś wziąć australijskie, bo lubisz obcokrajowców. Później moja żona tłumaczyła mi, że to był przytyk do tego, że po prostu ona się zadaje z obcokrajowcem, że ma męża z zagranicy, a miała wówczas krótkie spodenki, odkryte ramiona i po prostu Tajowie dosyć często komentują to no po prostu niezbyt pozytywnie, bo uważają, że tego typu dziewczyny są po prostu no niedobre, że to są dziewczyny, które można spotkać na Khao San Road, South Cowboy i tak dalej. Tylko ze względu na to, że moja małżonka miała krótkie spodenki i odkryte ramiona. No i tutaj wracamy do państwowego stanowiska. Większość państwowych pracowników, czy to są policjanci, żołnierze, nauczyciele w szkołach rządowych, mają specjalne mundury wraz z belkami na pagonach. No i moja małżonka postanowiła, że po prostu da tej pani, która tak to skomentowała, pewnego rodzaju nauczkę i pokaże jej, kto jest wyżej w hierarchii społecznej. Nie dlatego, że ma jakieś wysokie ego, ale dlatego, że postanowiła chronić samą siebie, jak i mnie, czyli nas. Chronić od głupich komentarzy, chronić od po prostu obgadywania, no i tego typu podobnych spraw. Umówiła się ze mną w ten sposób, że wróci po tygodniu na ten market. Umówiliśmy się na konkretną godzinę i założy swój służbowy mundur.
Także, moi drodzy, nie minął tydzień, moja małżonka umówiła się ze mną na tym markecie, przyjechała, spotkaliśmy się w samym środku, obok tego sklepu z owocami. No i mówi mi: Tomek, idziemy kupować owoce. Idziemy, a ona mówi bezpośrednio do tej sprzedawczyni: masz zagraniczne pomarańcze? Chciałabym kupić z Australii. Kobietę zamurowało, słuchajcie, pochyliła głowę, jak gdyby na znak przeprosin, mówi, że nie mamy dzisiaj zagranicznych, ale są krajowe, jeżeli sobie pani życzy, to służę swoją pomocą. Sprzedała nam te pomarańcze, słuchajcie, no i potem spacerkiem wracaliśmy do domu. Ja mieszkam tutaj w tej dzielnicy około 2 lat, a jako że nie ma zbyt wielu obcokrajowców, praktycznie w cudzysłowie wszyscy mnie tutaj znają. Od ulicznych sprzedawców jedzenia, po szewca, przez mężczyznę handlującego telefonami komórkowymi, od kobiety, która sprzedaje mleko sojowe, po ludzi na tym właśnie markecie. Widząc moją małżonkę, która ze mną spaceruje w tym służbowym mundurze, a nikt nie wiedział, jaki ona wykonuje zawód, słuchajcie, wszyscy zaczęli patrzeć na nas przychylnie, uśmiechać się, machać niektórzy rękoma, słuchajcie, i tak dalej. Nawet ludzie, którzy do tej pory, mimo że 2 lata tutaj mieszkam, patrzyli na mnie dosyć nieprzychylnym wzrokiem, chociaż wiedzieli, kim jestem i witali się, ale nie tak chętnie, zmienili swoje nastawienie, słuchajcie. Nie minęło od tamtej pory miesiąc. Teraz jak spaceruję nawet samotnie na tej ulicy, to większość ludzi jest dla mnie życzliwa, słuchajcie, witają się ze mną, pamiętają mnie z imienia, a to dlatego, że w Tajlandii szanuje się pracowników na państwowych stanowiskach. Zwłaszcza nawet jeżeli ktoś jest nauczycielem. Nauczyciel ma tutaj respekt, nauczyciel jest szanowany przez ludzi, przez rodziców, przez społeczeństwo, bo praca nauczyciela na państwówce, moi drodzy, różni się sporo od pracy nauczyciela w Polsce. Trzeba zdawać specjalne egzaminy. Po ukończeniu studiów i rocznej praktyce rząd wysyła nauczyciela w dany region Tajlandii, przydzielając mu określone miejsce i kilka szkół do wyboru. Jak już się wybierze tę określoną szkołę, to trzeba minimum 4 lata odpracować, żeby móc aplikować o powrót w swoje rodzinne strony, do swojej rodzinnej miejscowości. Przy założeniu, że będzie oczywiście miejsce w lokalnej szkole na te określone stanowisko. No i tutaj zależnie, czy ktoś jest nauczycielem od social studies, nauczycielem historii, języka i tak dalej. Praca nauczyciela po prostu jest równorzędna pracy policjanta, żołnierza, prawnika. Jest to praca urzędowa z różnymi belkami na pagonach, więc z różną pozycją.
Zresztą to nie dotyczy tylko pracy. Ogólnie w Tajlandii społeczeństwo jest dosyć schierarchizowane. Ludzie bogaci na szczycie, no mniejsza lub większa klasa średnia, ludzi na dole. No i po prostu jest szacunek do starszych. Na ten przykład, co bardzo mnie zdziwiło, moja małżonka ma dwie starsze o 15 lat siostry. No w Polsce jak ma się brata, albo siostrę, albo starszego kuzyna, no to zwracamy się do siebie po imieniu, tak? Na zasadzie Andrzej, Mariusz, Adam i tak dalej. A w Tajlandii, jeżeli ma się starsze rodzeństwo, zwraca się do niego przedrostkiem Pi. Co mniej więcej oznacza, jeżeli powiem na ten przykład Pi Majura, moja starsza siostro Majuro, w ten deseń. No jest to po prostu część kultury tajskiej. Myślę, że jest to dosyć interesujące dla widzów, którzy do tej pory tego nie wiedzieli i bardzo ludzie to stosują, nawet wśród członków własnej rodziny. Tak się zwraca do kuzynostwa, do braci, do sióstr, do wujków, do ciotek i tak dalej, i tak dalej. Więc moi drodzy, tutaj Wam pokazuję tę historię, żeby Was uprzedzić, że mimo że Tajowie są naprawdę świetnym narodem, są przyjaźni, uśmiechnięci, pomocni, przyjacielscy, jeżeli zagłębimy się w lokalną kulturę, poznamy troszeczkę język, widać, że wygląda to troszeczkę inaczej, a za uśmiechem mogą się skrywać nie zawsze pozytywne uczucia. Więc pozdrawiam Was serdecznie, ryżem po oczach. Jak odwiedzicie Tajlandię, zapraszam na Bangkhunsi Market. Zjemy bardzo dobry obiad, który będzie pyszny, zdrowy i tani. Trzymajcie się i do miłego.